Stanisław Michalik, nadleśniczy Nadleśnictwa Piwniczna. Lasy Nadleśnictwa Piwniczna należą do najpiękniej położonych na terenie całej Polski, a szczególnie tu w regionie Małopolski, powiatu nowosądeckiego. Są to lasy niezwykle atrakcyjne pod względem przyrodniczym, ale również turystycznym. Co roku obserwujemy tysiące, dziesiątki, nawet setki tysięcy odwiedzających te tereny. Piękno tych lasów wynika z tego, że są położone w pięknych górach Beskidu Sądeckiego, w dolinie dzikiej rzeki Poprad, rzeki granicznej z Republiką Słowacji, ale również na terenie zarządzanym przez leśników Nadleśnictwa Piwniczna znajduje się blisko czterdzieści procent wszystkich zasobów wód mineralnych w Polsce. Więc to powoduje, że osób, które odwiedzają te tereny, jest bardzo dużo. W ostatnich latach ich znacząco przybywa i takie najwyższe ilości osób pojawiają się oczywiście w okresie wakacyjnym. Zawsze mile widzimy gości, którzy odwiedzają lasy Nadleśnictwa Piwniczna. Zapraszamy, tworzymy wiele miejsc do wygodnego, komfortowego wypoczynku, tworzymy trasy turystyczne, ścieżki edukacyjne, budujemy obiekty. W ostatnich latach wybudowaliśmy około piętnastu wiat turystycznych, które bardzo chętnie są odwiedzane. Wykorzystują nasi goście również miejsca, które służą do rozpalania ognisk, grillowania, są wyposażone w bieżącą wodę, w toalety. Także ta oferta dla turystów jest bardzo bogata i między innymi to jest jedno z ważnych zadań leśników pracujących w lasach państwowych, bo lasy państwowe społeczeństwa polskiego temu mają właśnie między innymi służyć. Serdecznie zapraszamy do pięknych terenów, którymi opiekuje się i zarządza Nadleśnictwo Piwniczna. Leśnicy są bardzo przyjaźnie nastawieni do naszych gości w postaci turystów, grzybiarzy, zbieraczy owoców borówki czarnej. I oczywiście korzystajmy z tych pięknych terenów, wypoczywajmy, cieszmy się kontaktem z przyrodą, ale zawsze bądźmy roztropni. Zwracajmy uwagę na to, żeby e, przebywając czy wracając, mieć poczucie, że było komfortowo, bezpiecznie, a nie wracajmy urządleni przez szerszenia, nie daj Boże przez żmiję zygzakowatą lub podrapani przez dziki. W związku z czym zwracajmy uwagę na to, że te tereny są udostępnione, są wskazane trasy, którymi należy się przemieszczać, korzystajmy z nich i w ten sposób na pewno w jak największym możliwym zakresie unikniemy tych zagrożeń, o których wspominałem.